A anioł stróż z tych białych róż, niechaj im wieniec splata. Hej, hej, wesele do białego rana. Słodka czy gorzka?
Słodka.
Jaka?
Słodka.
Oj, ty droga ciociu, by nie było gadki. Mówisz, że wódka słodka, więc wypiję z literatki. Czekaj. Ola, la, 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 ola, la, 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 chodź tu. Możesz.
Skakuj na banana.
Chcesz mi nalać wódki, to ja cię inaczej muszę podziękować, bo ja jestem w pracy. My goście idziemy, to my wam pośpiewać. Hej, ładnie z kapelą dzisiaj tu zagramy i was na weselu serdecznie witamy. Naszym państwu młodym życie tak się zmienia. Chcemy my wam złożyć najszersze życzenia. Chcemy my wam złożyć najszersze życzenia. Ładnie i wesoło dla was tutaj gramy. Od Nowego Sącza wszystkich pozdrawiamy. Gości nam przybyło, przecież tutaj wiele. Witamy serdecznie, dzisiaj jest wesele. Witamy serdecznie, dzisiaj wesoło papę. Pamiętaj se chłopie, byś żony nie bijał, bo się nie wychował, ani nie przewijał. Oj, Ci dała, opa, poszło wesoło! Życzymy wam szczęścia, zdrowia, pomyślności i dobrego seksu do późnej starości. No i wesele! Opa! Niechże twoja będzie uśmiechnięta mina, życzę tobie córek, życzę chłopa syna. A gdy młody będziesz przecież w wielkim polu, możesz mieć drużynę nawet 12. A gdy przed 13 młody już nie może, dzwonisz do Mariuszka, on tobie pomoże. Szanowni Państwo, dzień dobry! Witamy bardzo serdecznie na weselu Oligarcha. Wielkie brawa dla Państwa młodych. Słuchajcie, przyjechaliśmy do Was od Nowego Sącza. Dostaliśmy informację, że dzisiaj jest bardzo huczne wesele, ale prawdopodobnie na tym weselu jest cały czas wódka słodka. Ciociu, to prawda czy nie? Jaka ta wódka jest? Słodka czy gorzka? Słodka! Jaka? Słodka! Oj, ty droga ciociu, by nie było gadki. Mówisz, że wódka słodka, więc wypiję z literatki. Czekaj. Witam ciebie, ciociu, ja się dobrze czuję. Powiedz mi, jak słodka ta wódka smakuje. Brawo dla ciebie! No to moi drodzy, razem! Gorzka wódka, gorzka, nie będziemy pili, oj młodzi nie. Razem! Nie będziemy Bo i młodzi nie słodzili. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować ją powinna. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować ją powinna. A pan młody winien razem! Głośniej! A pan młody winien. Obydwoje, obydwoje, pocałować się powinni. Obydwoje winni, obydwoje winni, pocałować. Młody zostań sobą, młody zostań sobą, i pocałuj się z teściową. Młody, gdzie mamusia? Młody zostań sobą i mamusia się cieszy i zaciera ręce, bo będzie podglądać zięciunia w łazience. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, to ją młodzi osłodzi. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, to ją młodzi. Gramy razem! Szanowni Państwo, wesele! Ja nie słyszę, wesele! Wesele! Hej, hej, wesele! U pani i pana! Hej, hej, wesele! Do białego wesele! Hej, hej, wesele! U pani i pana! Hej, hej, wesele! Do białego wesele! Na ciocieja Patrzę, nie wiem, co się dzieje. Wypiła wódkę z literatki i się ładnie śmieje. Hej, hej, wesele, u pani i pana. Hej, hej, wesele, razem rączki w górę! Hej, hej, wesele, u pani i pana. Hej, hej, wesele, do białej wesoło chłopy! Mój drogi wujaszku, sprawa to jest licha. Zamiast cicho siedzieć, pierdoli kielicha. Hej, hej, wesele, u pani i pana. Hej, hej, wesele, do białej. Hej, hej, wesele, u pani i pana. Hej, hej, wesele, no wszyscy lecimy! Jeszcze raz witamy wszystkich bardzo serdecznie. Cieszymy się. Olu i Darku, wszystkiego co najlepsze na nowym roku życia. I znowu nieprzespana noc. I znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się razem. I znowu nieprzespana noc. I znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się razem. Wesele! Panie, ja nie słyszę. Wesele! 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 Jaki tu spokój! Nikt się nie bawi. Wszyscy są smutni.
Nikt się nie śmieje. Pomożecie? Fajne wesele, la la la. Fajni są młodzi, la la la. Fajni są goście, la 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 la. Fajna impreza, i uwaga, rączki w górę! Fajne wesele, la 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 la. Fajni są młodzi, la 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 la. Fajny jest klimat, la la la. Fajna impreza i ostatni raz! Fajne wesele, la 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 la. Fajni są młodzi, la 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 la. Fajny jest klimat, la la la. Fajna impreza. Wszyscy życiu! Wesele! Ja nie słyszę, wesele! Porównaj Boże góry z dołami, oj, żeby było równiutko. Przyprowadź Panie moje kochanie, w niedzielę rano raniutko. Przyprowadź Panie moje kochanie, w niedzielę wesoło. Ledwo się żytko zazieleniło, moja pszeniczka nie schodzi. Miałam ja chłopca ukochanego, który już do mnie nie chodzi. Miałam ja chłopca ukochanego, który już do mnie nie chodzi. Albo wygrajcie, albo śpiewacie, albo wy życie odnieście. Niech się nie tuła, nie poniewiera, bieda sierota po świecie. Niech się nie tuła, nie poniewiera, bieda sierota po świecie. Jam ci gadała, nie wiesz po pewnej, jeszcze pomniejszej porywoj. Tyś nie słuchała, po pełnej jała, teraz narzekaj na niego. Tyś nie słuchała, To perły brała, teraz narzekaj, a nie ma. Patrzę ja na panią, jest zadowolona. Powiedz mi, kolego, czy to twoja żona? Na żonę ja patrzę, nie wiem, czy się uda, bo ponoć ta brudka w nocy czyni cuda. Szanowni Państwo, wesele! Ja nie słyszę, wesele! Na cześć Państwa młodych 100 lat góralskiego głowy. Niechaj żyją, czekaj tu. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją. Ja nie słyszę! Niech żyją nam! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj. Głośniej! Niech! Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją długie lata. A anioł stróż z tych białych róż, niechaj im wieniec splata. Niech żyją nam, niech żyją nam, niech żyją długie lata. A anioł stróż z tych białych róż, niechaj wam wieniec splata. Wielkie brawa dla Państwa młodych, moi drodzy. Nie ma tu co gadać, nie ma tu co gdybać, potem przyjdzie wreszcie, co by wam odrywa. Chcesz mi nalać wódki, to ja cię inaczej muszę podziękować, bo ja jestem w pracy. Twoje zdrowie, najlepszego. Zapraszam.